Jest, ostatni dzwonek. <laughs> Maski na twarz.
Metro dwa tysiące trzydzieści trzy.
<laughs> Yolo swag.
T, żeby wy-, wyłączyć, wyłączyć latarkę.
Fuck you!
Może ja idę... A to!
Wariat!
Ja to, ja to znam, tą misję. Ja to przyszedł, przychodziłem parę razy na PlayStationie. Znam to na pamięć.
Nie, no to co...
E, musimy rozbroić bombę atomową. I musimy się streszczać, bo inaczej ją rozsadzą.
Aha.
Znaczy ona ma licznik.
Facet sobie idzie bez niczego, kurde. Ja do niego strzelam z tego.
Ja myślałem, że to o mnie mówisz.
Nie, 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 ja mówię, że ty, o przeciwnikach, nie?
Skaczę, przychodzę, jakieś wiksy robię, parkury.
No ty biegniesz, strzelasz do nich tych, a ja po prostu dobijam tych, co jeszcze zostali po tobie. Au. Ja ich nie widzę, nic nie widzę, nie?
Ja też nie.
Ciemno, jakoś tak, kurde, ciemna mgła się zrobiła.
Jest.
O, dobra.
E, ktoś mnie ten...
Wiem, zauważyłem.
Pod... Znowu jakiś teleportowany ten? Importowany teleporter? Czy co?
Nie, po, on leżał naprzeciwko ciebie, nie? Koleś.
Aha. Czy ty się, się, przy, się prześliznął między moimi nogami i wskoczył za mnie i mnie poderżnął.
Więc chyba go postrzeliłeś. Chciał cię zgwałcić.
Ze, zerżnął.
<laughs> Chciał cię zgwałcić.
O ja pierdolę.
Ty odblokujesz ty ją ten, czy ja mam...
Niszcz. Dobra, to ty się z nimi baw.
No dalej. Szlak. Dobry ten. Ale oni tak bardzo...
Jakie wiksy były, trzeba było wciskać Z, E, prawy, lewy. Gdzie?
No wiem, to jest tam to jest jakoś wybiórcze. Łe, kurde, to jeszcze nie możemy iść dalej? Co to jest?
Jak my już ten...
<laughs>
Nadrobiliśmy zaległości w ogóle. Czekamy tylko na wasz znak. A teraz? Mogę?
Gincie. O, teraz. <laughs> Bieg... Ja pierdzielę, facet się przeturla w powietrzu.
Parkera ćwiczy pewnie.
Parkiera.
Au!
Tak bardzo...
Ej, jestem u recepcjonistki.
Dobrze.
Chodź, bawię się kserem. Chodź tu mnie podnieś. Potknąłem się.
Już idę, bo...
Kartkę.
Musiałem facetowi ze strzelby wywalić.
Ktoś zostawił kurkę z banana. Au! Głupie łaź ze shotgunem.
Biegniemy. jeden sześć sześć tu już mija. A nie, to jest węż. jeden sześć sześć.
Zara, jak, a jak było we w tym? Szajbus! O, Szajbus był we w tym, w koło, yy, w, w głównej misji.
W singlu.
No, w singlu. <laughs> Szajbus jeden sześć. <laughs> Partyzanta!
Jak będzie auto, to ja kieruję.
Dobrze. Francja. Jej, jak fajnie.
Eee, operacja metro. Tak?
No, chyba tak. Ale nie, nie pamiętam, czy tutaj były w tych...
Jestem takim szklanym budynku.
W tym budynku było to lanie się, czy nie? W sumie nawet nie pamiętam, bo...
Ja już miałem tych, po policjantach jeździć.
<laughs>
Maszynową.
Schodami na górę! Granatę! Na wysokościach.
A czekaj. F dwa tysiące sobie wezmę.
Ja nie narzekam na ten karabin. Ła, ła, ła. Wow, granat obok. Mam dziwne wrażenie, że jakbyśmy grali na tego, na harda, to... Byśmy tutaj padli jak...
Padlibyśmy. Zginiesz marnie.
<laughs> Zginiesz marnie.
Z epoki lodowcowej, jak próbowali zapieprzyć melona. Znowu mnie poderżnął.
Pa...
Jak oni mierżną.
Mi się przeteleportował koleś, nie? Z drugiego końca pokoju.
No mi też. <laughs> Do takiego końca. Już pędzę.
Mhm. Oni tam są! Już pędzę! Typ!
Towarzyszu. Chodź.
Jestem.
Towarzyszu obywatelu.
Towarzysz Gorki.
O. To mogę nosić.
F dwa tysiące. Wymienię za strzelbę.
P K P we wziąłem.
P K B?
P K B.
P K B.
Jaki ziomuś. Wi- zobaczył, że go zobaczyłem, to wziął i przeszedł przed ścianą i próbował z noża.
Koniec internetu, nie ma internetu. Macie bana na internet. Nie pozwalam.
Ale my tu internet, my to robimy internet, YouTube'a.
Mhm. Bana macie, koniec.
Tak, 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 niszcz, tak niszczymy konkurencję. <laughs>
<laughs> Tak wycinamy w pień konkurencję. Au, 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 au. Ale się nie dają za szybko.
To należy... Tak się, tak trzeba robić z klocuchami i innego typu kontami.
Alalalala. Z noża. Ej, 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 ej. Się, się... Czerwona obwoluta, to chyba źle znaczy.
Wow. Słyszałem strzały, a nawet nie wiem skąd. A, tutaj. Macie tu. Granata. Miło było.
A, tam, chodź.
Czekaj. Czekaj! O, właśnie o to chodzi. Bo rzuciłem granat. Leci granat! Ale już tam nikogo nie ma. Jeszcze jeden? Co ty chcesz nas pozabijać? Maski z dół.
Hej, a gdzie moja broń?
Partyzant! Ala mala!
Co ty robisz? Ja stoję przed windą.
Au, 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 au. Jak ty stoisz przed windą?
No ja stoję przed jakimiś głupimi drzwiami, no i tyle. Się nie mogę ruszyć.
A wciśnij E. Bo ja już jestem w środku i tnę ich. Jak trzeba.
Nie wiem czemu gdzie mojego peczęga wzięli. Łajcy.
<laughs>
Ja chcę mojego peczęga. No, A R K może być. A R K.
Ups.
Jakby ktoś się plenił.
Dobra. Wszyscy leżą. Ojej. Gdzie, co, jak? Ostatnie pomieszczenie. Gdzie jest ostatnie pomieszczenie? Jesteś?
Jestem.
Jesteś. Dobra. Kto musi otworzyć drzwi? W sumie
Może po mojemu.
nie działa. <laughs> O, dobra, działa. Siema!
Obama!
Wow!
Ty, Obama mnie bije!
Nie, czekaj, czekaj.
Hacia!
Spacja! Yeah! Leżysz. Yeah! I muzyczka <laughs> tego. Czy to nie jest jedna z tych bomb? Która była we w tym? W scenariuszu? Jej!
Mi się to, nie wiem, to Obama?
Nie, chyba nie. <laughs> O nie! A nie, to nie Obama. O kur... <laughs> Nie zabiliśmy prezydenta. Jest! <laughs>
Jej.
Je, zakończyliśmy.
No.
Ostatnia misja.
No.
E, jeszcze mi brakuje. E. Yy, trzy, dwa.